Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już odcinku Ambasador Zaświatów. Jeśli Państwu podoba się to, co robimy, proszę lajka, suba, a najważniejsze udostępniajmy, aby inni mogli też tą wiedzę usłyszeć. A jeśli Państwo są tak życzliwi, to tu jest taka mała ikonka i tam można wpłacić parę groszy na sprzęt, który gromadzimy, aby jeszcze lepiej do Państwa nie tyle co przemawiać, bo moje treści się nie zmienią poprzez lepszy sprzęt, tak? <clears throat> Ale żeby lepiej wyglądać, lepszy mieć zasięg. Szanowni Państwo, dzisiaj będzie taki temat, chwilę ciemności. Zaraz wytłumaczę Państwu, o co chodzi. Oczywiście napiję się z Państwem kawy. Ciemnej. Ciemnej, ale nie mrocznej. Natomiast chwilę ciemności. No właśnie, o czym będę mówił? Chwilę ciemności. Jeśli uznamy, a raczej powinniśmy uznać, że Bóg jest ponad wszystkim, to ta ciemność, jaka nadchodzi w naszym życiu, jest po prostu niczym, tak ładnie by to <laughs> zabrzmiało. Dlaczego? Tak jak po nocy przychodzi świt i nawet jeżeli jest brzydka pogoda, pada deszcz, są chmury, to jednak mamy świt, mamy widno. A więc po tej nocy przychodzi dzień. Każdy dzień jest piękny i nie mówimy tutaj o pogodzie. I teraz, co znaczy ta ciemność? Jeśli powiedziałem, uznamy, że Bóg jest ponad tym wszystkim, to ciemności w ogóle nie powinno być w naszym życiu. Ale ta ciemność przychodzi w momentach załamań, w momentach depresyjnych, w momentach, kiedy sami nie wiemy, co z sobą zrobić, kiedy nie możemy się odnaleźć. A ciemności przychodzą w najmniej oczekiwanych chwilach, tak, czy momencie. Wyrzucenie z pracy, szef na mnie nagadał głupot, na Instagramie przeczytałem, że mam krzywe nogi. Dla każdego ta ciemność, czyli ta informacja taka destrukcyjna będzie inna. Tylko teraz jest pytanie, czy to wszystko, co tam o sobie usłyszymy, jest jakby wyrazem Boga w stosunku do nas, czy wyrazem marnego, nikczemnego człowieka w stosunku do nas. Otóż marnego, nikczemnego w stosunku do nas człowieka. Bo jeżeli uznamy, znowu mówię uznamy, ale może lepiej uznać, że Bóg kocha wszystkich i każdego z nas stworzył, to nawet jeśli te nóżki mamy trochę takie, nie jak u dziewuszki, tylko takie trochę dziwne, nawet jeśli trochę jesteśmy tacy, to jesteśmy piękną istotą stworzoną przez Boga. <clears throat> Natomiast myśmy nauczyli się, albo inaczej, <clears throat> myśmy się tego nie uczyli, nam to wpojono do głowy, jak mamy wyglądać. Dieta, taki ładny, filigranowy, taki tutaj ćwiartka, tu <laughs> tego. Mężczyzna też taki, wszystko. To są wpojone rzeczy, które dla mnie nie mieszczą się w mojej głowie. Dlaczego? Dlatego, że człowiek się indywidualnie rozwija i człowiek jest indywidualną jednostką i tak jak on się rozwija, jak wygląda, jest jego także istnieniem, jego życiem, jego światem. I teraz ocenianiem go, patrz jakie ma nogi. Nie no, nie nadaje się pani na modelkę, pani ma za duże to i tamto lub za małe to i to. A więc ten model, który tam na tym, nieładne słowo, ale taki to jest, wybiegu, musi być taka cacuszko, taka mniamuśna, piękna. Ale kto wyznacza te kryteria? Otóż ludzie wyznaczają kryteria i przez to dają chwilę ciemności innym, bo ich odrzucają, bo ich deprymują i uważają, że to taka persona non grata, bo to wszystko musi być takie piękne, ładne, kolorowe i żółte. Widziałem kiedyś we Francji pokaz mody. Zatrzymałem specjalnie, bo teraz Państwo powiedzą, jaki? Ano taki, ludzi na wózkach, dzieci, które w różnych takich były trochę pozycjach, bo to choroba i opiekunowie ich prowadzili, jak ładnie wyglądali. To było coś niesamowitego. I ktoś, jakiś dziennikarz francuski napisał, że to była żenada. On nie ma ochoty oglądać tak pokrzywionych dzieci. Rozumiecie Państwo? Chwila ciemności. Wyalienujemy to wszystko, co nieładne. To kiedyś, zdaje się, naziści i Hitler miał taki pomysł, że wszystkich chorych, upośledzonych trzeba... Bo wiecie, co on zrobił? On nawet wypisał w swoich różnych tezach, ile kosztuje utrzymanie jednego chorego, upośledzonego człowieka, z którego nie ma pożytku, a państwo musi na niego ile dać marek. To jest po prostu przez niego wypisane. Koszmar. I teraz rozumiecie Państwo, że te chwile ciemności, które wchodzą w nas, są produkowane przez nas, a ciemne moce tej strony, tak ładnie zabrzmi jak Jedi, <laughs> powrót Jedi i ten drugi, ciemne moce po prostu wtórują nam w tym. A więc ten diabeł, prawda, ten szatan, on nakręca nas Żebyśmy szukali tego wyimaginowanego piękna, kryteria coraz wyżej są podniesione, ta poprzeczka i okazuje się, że na 100, powiedzmy, ludzi, tak, ogólnie, dwóch nadaje się, a resztę, nie wiem, wyciąć, wyrzucić, tak? I to jest właśnie ta diabelska sztuczka. Reszta czuje się pokrzywdzonych, nieładnych. Są przecież takie kawały, gdzie Jaś przychodzi do domu i mówi: mamusiu, dzieci się śmieją, że mam wielką głowę. Nie, nie masz wielkiej głowy, ale ściągnij już berecik, bo babcia pójdzie po 2 kilo ziemniaków. To są takie kawały, tak, które dzieci sobie gdzieś tam opowiadają, ale one mają gdzieś przyczynę. A teraz spójrzmy na Boga. Kto widział Boga? No nikt nie widział Boga. Ja nie widziałem Boga. Od razu mówię, nie widziałem. Dlaczego Bóg jest niewidzialny? No właśnie dlatego, żeśmy Go nie oceniali, bo my będziemy poszukiwali w Nim jakiegoś archetypu, takiego, który będzie pasował do naszych wyobrażeń, do naszych realiów życiowych, czy adekwatnie do naszego istnienia. Dlatego Bóg jest niewidoczny, bo nie mamy wtedy na Niego, jakby to powiedzieć, żadnej, jakby to się tak ładnie mówi, haków. Mam na Pana haki, widziałem Pana ostatnio. Bóg jest energią, która nas otacza. Bóg jest piękną miłością. I teraz wyobrażacie sobie Państwo, jest taka sytuacja, taki speaker radiowy, nie powiem o kogo chodzi, bardzo ładnie mówi, opowiada, zapowiada też różną muzykę i raptem pokazuje się na wizji. I są komentarze, gdybym wiedział, że Pan tak wygląda, nie słuchałbym Pana. Okazało się, że no nie jest to twarz, jak to się mówi, telewizyjna, to też kolejne określenie. No więc Bóg nie pokazuje się nam, dlatego żeśmy Go nie ocenili. A i tak Go oceniamy, albo Go wyrzucamy, dlatego że Go nie ma. Bóg jest miłością. Jeżeli uwierzymy w tą miłość, jeżeli przyjmiemy tą miłość, to nie będzie żadnej chwili ciemności. Chwile zwątpienia są jak najbardziej wpisane w nasze życie. Ponieważ kto? No proszę, no tak, no oczywiście, miała Pani rację. Święty Piotr zwątpił, tak, wyparł się. Niewierny Tomasz musiał wsadzić palce w dziury po gwoździach, żeby uwierzyć. Więc mamy to wpisane w nasze życie, ale nie mamy wpisanego w nasze życie osądu, osądzania. I jeżeli zrozumiemy to, to każda istota żyjąca na tym świecie jest najpiękniejszą istotą.
Ja kiedyś już opowiadałem o tym, ale to wspomnę, bo to takie ładne, kiedy prowadziłem grupę dzieci, takich trochę z domu dziecka. Były to przeważnie dziewczynki, które miały zafundowane takie kolonie przez sponsorów. Ja też tam jakby sponsorowałem trochę, to było w Zakopanem. No i tym małym dzieciom, tam 8 lat i 9, opowiadałem, jak nie dać się, prawda, zmanewrować, że nie każdy na internecie, co pisze, też mam dziecinko 9 lat, jest tą dziecinką. Ale powiedziałem im, czy macie własne torebeczki. No, każda tam, no wiecie, to już takie dziewczynki, 8 lat, każda ma torebeczkę. I zapytałem się, czy wiecie, co macie w środku. Rzeczywiście. No to zajrzyjcie do środka i zobaczycie tam jedną taką rzecz. Jak spojrzycie na nią, to w tym spojrzeniu będzie najpiękniejsza istota na świecie. Przeszukały całą torebeczkę, mówią, a gdzie to jest, proszę pana, wujku, gdzie to jest? A macie lusterko? Tak, no to właśnie to. Tak, kiedy spojrzysz w lusterko, zobaczysz najpiękniejszą istotę na świecie. I mówiąc tym takim rozumieniem, budujemy człowieka już od małego i go wartościujemy, a nie... Państwo widzieli taki modeling dla dzieci, jak one płaczą, te matki je tam tutaj, tu już malują, tu ma być podbródek, tu to. Coś koszmarnego, proszę Państwa. I to są te chwile ciemności, chwile zwątpienia. Ale dlaczego? Dlatego, że wyrzucamy Boga, nie modlimy się do Niego. Nie powinniśmy, nie o to chodzi. Może będę trochę kontrowersyjny, że mamy cześć oddać Bogu, tak, bo znowu powiemy, no, ale mamy Go szanować, kochać, miłować, a w tym wszystkim jest ta cześć, tak? No, mąż raczej, chociaż czasami nie klęczy przed żoną i nie oddaje jakiejś cześci i odwrotnie, ale ją kocha, przytula, robi jej rano kawę i przynosi róże. A żona mówi, że ma bilety do teatru i wyczyściłam ci garnitur i zobacz, jak ładnie będziesz wyglądał, i wiąże mu krawat. I idą razem. I to jest ta miłość, to jest to połączenie. Tak więc my z Bogiem złączmy się. Nie chodzi o uwielbienie, tylko o miłość, o zrozumienie i o zaufanie do Boga. Jeżeli zaufamy Bogu, to te ciemności się nam rozejdą. Dobra kawa. Podobno niektórzy mówią, że rozjaśnia myśli. Oczywiście, mówiąc o uwielbieniu Boga, mówię, że czynem, miłością, modlitwą i dziękowaniem Mu za wszystko, co dostajemy, jest to uwielbienie Boga. Tak wielbimy Go. Nie chodzi o to, żeby chodzić, tylko śpiewać Mu Hosanna, Hosanna, tylko żeby swoją pracą, swoim działaniem Zaakcentować przynależność do Boga i dziękować Mu za wszystko, co dostaliśmy. Bóg działa niewidocznie, Bóg działa za kulisami naszego życia. Jest takim reżyserem, który nie wchodzi na pierwszy plan przed kamerę. Tak jest reżyserem naszego życia, jak to się mówiło. To słuszna koncepcja, panie reżyserzu. I teraz wchodząc w taką jakby relację, możemy być pewni, że wszystko to, co w życiu nam się dzieje, nie jest do końca nasze, ale jest jakby boskim planem wobec ciebie. Tak? Nam się wydaje, że coś wymyśliłem, że coś opracowałem. Nam się wydaje, że przypadkiem i tak dalej. Nie, to Bóg zaplanował. Ale On nie przyjdzie, nie usiądzie tu przy stole i nie powie, słuchaj, <clears throat> Franuś, no to jutro pójdź na 18 do pracy, bo o 19. Nie. Ale my robimy pewne rzeczy, które okazują się bardzo ważne, do końca nie wiedzą dlaczego, a też już będziemy wiedzieli, bo Bóg nam wyznacza cele. Tak, bo Bóg nas kieruje. On jest właśnie tym reżyserem naszego życia, tylko tam gdzieś za kulisami naszego istnienia. Nie wchodzi w nasze życie, ale według tego, co wyreżyserował w stosunku do pani, do pana, do ciebie, młody człowieku, czy do ciebie, młoda panno, chce, żebyś to wykonał, ale On nie będzie ci tak bardzo wchodził w to twoje wykonanie. Natomiast narzuci ci pewien rytm życia. I jeżeli zrozumiemy, że wszystko dzieje się za sprawą Boga i to dobre, i w cudzysłowie to złe, to łatwiej będzie nam przez to wszystko przejść. Tak wiele razy słyszałem w naszym stowarzyszeniu, jak Bóg mógł mi to zrobić. Pytanie jest proste, co uczynił tobie Bóg? No, że zabrał dziecko chore, które chorowało na raka, tudzież na inną chorobę. I z punktu takiego, powiedzmy, czysto życiowego, no gdzieś kobieta ma rację, tak? Bo jeżeli uznajemy, że Bóg nam wytyczył jakąś trasę, to też i Bóg nam to zabrał, tak? To też za sprawą Boga dziecko odeszło. Tu mamy rację, tak? Możemy to przyznać, no przecież nikt inny tak nie zadziałał. Natomiast możemy zadać pytanie, dlaczego w tym wieku, dlaczego mi, dlaczego... I tu może być wiele pytań. Ale jeśli dojdziemy do momentu, że życie jest tutaj tylko początkiem tej pięknej podróży po tamtej stronie, to moment naszego odejścia jest najmniej istotny. Ale wiecie dlaczego? Bo my się przywiązujemy do ludzi i dobrze, kochamy ich i dlatego tym trudniej nam wyrwać tego człowieka.
Wiecie, przychodzi ta ciemność i zaczynamy obwiniać Boga, bo ludzi później, najpierw Boga, za to, że zabrał nam tą ukochaną osobę w taki czy inny sposób. Bo myśmy się przywiązali, pokochali, związali z tą osobą, nie licząc się z tym, że i tak w którymś momencie ona odejdzie, tak? Oczywiście nie chcemy, żeby nasze dziecko w wieku 5 lat odeszło, ale trzeba się z tym liczyć, że to życie tutaj jest taką poczekalnią, jak to powiedziałem kiedyś, dworcem na odlot w inne miejsca, te prawdziwe. Oczywiście to jest trudne do zrozumienia i Państwo pewnie mi powiedzą, bo Pan nie przeżył i tak dalej, co Pan może wiedzieć? Oczywiście, że tak. Macie rację, że nie przeżyłem, ale przeżywam. Przeżywam to ze stowarzyszonymi, którzy przychodzą. Przeżywam to z ludźmi, którzy potracili dzieci. Łączę się w ich bólu, rozumiem ich. Oczywiście nie będę tego czuł tak jak oni, tak? Ale to wiadomo, że to się tak mówiło, punkt widzenia od punktu siedzenia. Natomiast chcę powiedzieć, że bardzo empatia tutaj musi zadziałać. Ja czuję tą ból i to rozrywanie tego serca. Ale w obliczu miłości Boga i tego, że przechodzimy w inny stan skupienia, do innej rzeczywistości, musi być to bardziej zrozumiałe. Skąd się biorą depresje? Skąd się biorą różne załamania? Otóż dlatego, że ludzie nie wierzą w Boga, odrzucili Boga, nie chcą przyjąć Jezusa do siebie, tak? Nie chcą uwierzyć Matce Bożej, która jest ponad nami wszystkimi, tak? Nie chcą jakby przyjąć tych zasad, które istnieją. I oczywiście ktoś powie, o jakiego ci Boga chodzi. A to nie jest wybór napoju w jakimś barze pod Orlikiem, tylko Bóg jest jeden, możemy go nazwać. A ktoś mówi, no a przecież Mahomet, no chwileczkę, Mahomet nie był Bogiem, tak? Ktoś będzie mówił Budda, no Budda nie był Bogiem. Tak naprawdę jeden jest Bóg. I wszystkie religie, które wyodrębniają tych swoich przywódców, to są tylko ludzie, którzy byli na ziemi, tak? Mahomet, Budda i wielu, wielu innych. Ale Bóg był jeden. I był, jest i będzie. I powinniśmy to zrozumieć. A to nie jest trudne do zrozumienia. Tego ciężaru się nie nosi, wręcz się kocha to, że jest się kochanym przez Boga, tak? To jest jedno. Modlitwa jest jakby antidotum <clears throat> na wszystkie te chwile ciemności, te chwile zwątpienia. Modlitwa, która nie musi być intencjonalną modlitwą. Może być modlitwą po prostu dziękczynną bardziej za to, że jestem i za to wszystko, co dostałem. A co dostałeś, to ty wiesz, co dostałeś, tak? Natomiast z podziękowaniem, że to dostałem. Z podziękowaniem, że mogłem zrozumieć to wszystko, tak?
Pewna pani, którą odwiedzałem wiele razy, no ona potem już zmarła, trochę zaskoczyła mnie, ale bardzo pozytywnie, bo mówiła, że codziennie modli się i dziękuje Bogu za to, co dostała i za tą chorobę, tak? Bo wiele się nauczyła w tej chorobie i wiele zrozumiała w tej chorobie. I to nie jest taki masochizm, tak, że gdzieś tam się biczujemy i tam... Nie, nie. Ta choroba dała jej swego rodzaju takie katarzis, oczyszczenie, zanim odeszła na drugą stronę. Więc po prostu podziękujmy za dary od Boga, jakie otrzymujemy. I teraz zastanówmy się, no tak, dlaczego przychodzą chwile ciemności? Dlaczego Bóg dopuszcza nam te różne chwile słabości, ciemności, zwątpienia? Te różne tak zwane rzucane kłody pod nogi, tak? <clears throat> Ktoś by to powiedział. Otóż, moi drodzy, Bóg ma prawo, my nie mamy prawa. Bóg ma prawo nas wystawiać na próby. My nie możemy wystawiać Boga na próbę. Nie wystawiajmy Pana Boga na próbę. Ale Bóg ma prawo wystawiać nas, bo chce nas oczyścić, bo chce nas, no jakby to powiedzieć, wyprostować, wymaglować, tak? Poddawani różnym próbom jesteśmy po to, aby Bóg zobaczył, czy naprawdę Go kochamy. Czy kochamy Go tylko wtedy, jak jest pięknie, czy kochamy Go właśnie wtedy, kiedy nie jest pięknie. To jest niesamowite, tak? Bo ja bardzo często mam takie tutaj sytuacje. No, mówię tutaj o sytuacjach czysto rodzinnych, gdzie mąż z żoną żyją bardzo dobrze, buzi, buzi, rąsia klapa. Mąż zachorował, nie może chodzić. Żona mówi, no niestety, ja nie będę z tobą mogła żyć, ja nie chcę kaleki. I zostawia go, tak? Więc mam takie tu sytuacje i w drugą stronę również. Więc dochodzimy do bardzo trudnych wniosków, że w momencie, kiedy właśnie przychodzi ten moment ciemności, tak, zostawiamy, uciekamy, nie zdaliśmy egzaminu. Więc jak kochaliśmy tą osobę? No wcale jej nie kochaliśmy. I teraz Bóg mówi, ty mnie kochasz? No to ja ci tam zaraz domek podpalę, no i może jeszcze wrzucę, że twoja żona, prawda, zrobi to i tamto. I ty wtedy wychodzisz i mówisz, nigdy ci nie było i nie będzie. A Bóg mówi, wiedziałem, że z ciebie to nic dobrego nie ma, ale nadal cię kocham, tak? Jeżeli będziemy modlili się, to te chwile ciemności znikną. Bóg nas wysłucha. Jest taki film, ja już o nim wiele razy mówiłem, ale ciągle jest to poruszający dla mnie temat. Ciemności skryją ziemię. Jest to film o obozach koncentracyjnych. Bardzo trudny film do obejrzenia, ale myślę, że młodzi ludzie powinni go zobaczyć.
I ciemności skryją ziemię. Tak, ciemności skryły ziemię. Obóz w Dachau, Oświęcim, Majdanek i Gross-Rosen i wiele, wiele innych rzeczy. Tak, ciemności skryły ziemię. Ale wiecie dlaczego? Ponieważ świat stanął na krawędzi rozpusty dziadostwa i wariactwa. I Bóg im pokazał, skoro chcecie takiego gościa jak Hitler, proszę bardzo. Czy Państwo sobie, ja już tak kończąc teraz, rzucę Wam tak tylko troszeczkę do myślenia. Mówi się, że Polska najbardziej ucierpiała w czasie II wojny światowej. Nie będziemy z tym oczywiście dyskutowali. Ale popatrzmy teraz na taką sytuację. W Polsce, tej, o której ja mówię, ta, która była w 1939 roku zaatakowana i najechana przez Niemców. Nie nazistów, tylko Niemców. W tym momencie wyzwalania Warszawa była tylko zrównana z ziemią, tak? Kraków, Kielce, Lublin, Łódź nie zostały naruszone. W Łodzi dwie bomby spadły, w Krakowie prawie nic i tak dalej, więc mówimy o tych terenach. A teraz zobaczmy Niemcy. Kiedy zobaczymy naloty alianckie dywanowe, kiedy zdamy sobie sprawę, że w Dreźnie, w nalocie dywanowym, gdzie spuszczono bomby zapalające, w ciągu 2 dni zginęło tyle ludzi, ile w Powstaniu Warszawskim. Jeżeli zobaczymy zrównany z ziemią Berlin, jeżeli wejdziemy w Kulm, w Bayreuth, w wiele innych zrównanych ziemią, ludność cywilna po prostu co drugi kogoś stracił, to w tym całym tak, zobaczymy, że Niemcy ponoszą ogromne straty. Nieważne, że potem są odbudowani, plan Marshalla, podzieleni. Nie o to mi chodzi. Zobaczmy, jak zostają zrujnowane Niemcy. A więc ten bat niemiecki, który uderza w nas, <clears throat> bo ja mówię o nas, nie o Rosji, odbija się w nich i zobaczcie, co robi im, tak? Państwo zobaczą, jest taki film o Dreźnie, fabularny, gdzie jest pokazany los tych mieszkańców. Ja nie wiem, czy mam się wzruszać w tym filmie, czy mam się nie wzruszać, jest zrobiony bardzo wzruszająco. I dochodzimy do wniosku, że ci nieładni alianci zrobili takie kuku. No rzeczywiście może nie powinni bombardować miasta, gdzie była ludność cywilna, ale zrobili to. Tak, tam ludzie żywcem się palili. Tam po prostu zginęło no, porównywalnie osób do Powstania Warszawskiego i miasto przestało istnieć. I jak zobaczymy zdjęcia z 1945 roku Drezna, to zobaczymy, że nie ma Drezna. Tam są tylko takie kikuty stoją, tak? Więc rozumiecie Państwo, gdzieś ta cała sprawiedliwość, bardzo trudna, niezrozumiała. Ciemności skryją ziemię. One skryły tą ziemię, Ale Bóg wyzwolił nas z tego wszystkiego. To, co będzie się dzisiaj działo, czy dzieje teraz, nie jest dla mnie przedmiotem tematu, tak? My nie dajmy się wciągnąć w czarne myślenia i uwierzmy w Boga. I tak już dobijając do brzegu i kończąc, moi kochani, miejcie każdego dnia wiarę, a ciemności miną. Ciemności skryją ziemię. Nie bardzo wymowny tytuł, ale ciemności mogą skryć każdego z nas i doprowadzić na skraj rozpaczy, na skraj wariacji, głupoty, a może po prostu depresji, czy też śmierci samobójczej, tak? Każdego dnia miejmy wiarę. Każdego dnia ufajmy Bogu. I może patrząc na to, co nas otacza, tak? Trudno tą wiarę sobie tak ugruntować, ale trzeba ją ugruntować. Ja bardzo często mówię, dobrze Panie Boże, że Ty wiesz, co robisz, bo ja już czasem nie wiem, co ja robię. Tak więc to jest takie piękne. Moi kochani, jeśli to wszystko, o czym mówię, podoba się Wam, proszę też lajka, suba, a najważniejsze udostępniajmy, aby inni mogli też te mądrości moje, a może nasze, posłuchać, zrozumieć. Tam też mamy taką małą ikonkę, gdzie można, wierząc, prawda, wpłacić, że będziemy robili jeszcze lepsze dla Państwa filmy. Moi kochani, o tym, co mówię, o tych różnych rzeczach możemy także przeczytać w mojej książce, którą polecam Państwu, Przewodnik po zaświatach. Można ją nabyć na Allegro lub poprzez moją stronę. Ale już z takim triumfem chcę powiedzieć, że już nowa książka jest w druku. Widziałem okładkę tej książki, bardzo mi się podobało. Jak to by ktoś powiedział, mniamusina taka. Być może Państwu niedługo zdradzę, jak ta okładka będzie wyglądała. To jest tytuł W dalekim eterze, a jest to o transkomunikacji, o pracy na EVP i o przypadkach, jakie tutaj się nam wydarzyły w naszym studio podczas nagrań. Tak, podaję też wiele różnych przepisów, jak to robić w kontekście całego działania. Moi kochani, no cóż, polecam Wam kawkę i wiarę. Wiarę i kawę, tak? Jeżeli ktoś nie lubi kawy, może być herbata, cokolwiek innego. Ale polecam, aby z wiarą usiąść, wyciszyć się i być pewnym. Pewnym być, że Bóg czuwa nad wszystkim. I cokolwiek się wydarzy, Bóg jest z nami. A więc, jak to zawsze mówiłem, alleluja i do przodu. Amen.